Jak podjęliśmy działania jako Bank Żywności, żeby zorganizować Warmia Inspiration, no to oczywiście to wszystko opiera się o kilka rzeczy, które są ważne w regionie. Gospodarka, rozwój, rozwój przedsiębiorczości.
Każdy moment, kiedy możemy się spotkać, porozmawiać o ważnych sprawach, o inspirujących tematach, podnosić swoje kwalifikacje, wymieniać się kontaktami, pokazuje nam, że Olsztyn to jest wspaniałe miejsce do życia.
Zależało nam na stworzeniu wydarzenia, gdzie zaprosimy inspirujących ludzi, których historie oraz marka osobista są autentyczne i stanowią swoistą jakość.
Mądry ekspert, który opowiada o swojej dziedzinie, dostosowuje się do odbiorcy. Czasem od tej warstwy wiedzy ważniejsze albo przynajmniej tak samo ważne będzie to, w jaki sposób będziemy o niej opowiadać.
Inspiracją jest czas, dlatego że nasze życie jest niepowtarzalne i warto je wykorzystać jak najlepiej potrafimy. Ludzie, którzy są na topie, e, powinni być tacy spójni, czyli ich system wartości powinien e, idealnie współgrać z tym ich wizerunkiem, z tym, co mówią, co robią, jak się zachowują, w jaki sposób traktują innych ludzi i jak, jaki też mają stosunek do swojej pracy, ale także do przyjaciół, rodziny, bo ta druga sfera życia jest równie istotna jak to bycie na zawodowym topie.
Mi się wydaje, że największą wartością nasza obecność tutaj na Warmia Inspiration to to, że silna kobieta może przekazać wartość innym silnym kobietom, czyli przekazać sobą wszystko to, co reprezentujemy w marce. Każdy z tych mówców wnosi dokładnie tą samą wartość.
Nasz umysł i nasze ciało potrzebuje zwolnić. Takie miejsca jak Warmia Inspiration dają tą przestrzeń, żeby się na chwilę zastanowić, poinspirować się od osób legend, a do tego spędzić czas na, zdaje się, że najpiękniejszej części w Polsce, czyli ziemi warmińskiej.
Uniwersytet Warmińsko-Mazurski jest znaczącym podmiotem tutaj w regionie. Spotykamy tutaj naszych też odbiorców, dużo firm, przedstawicieli małego, średniego biznesu. Prezentujemy ofertę technologiczną. Także każdy aspekt działalności uniwersytetu możemy przedstawić zainteresowanym uczestnikom Warmia Inspiration.
Zainspirował mnie przekrój prelegentów zaproszonych z różnych branż. Zakres y, tych informacji, które tutaj są przekazywane, no to jest ogromnie szeroki. Każdy coś dla siebie znajdzie. Ja na pewno dużo wyniosę z tego, więcej niż oczekiwałam.